Od zarania dziejów Międzyziemie było miejscem, o które konkurowały potężne byty zwane bóstwami zewnętrznymi. Ostatnim, które zdołało przejąć kontrolę nad wspomnianą krainą, była tak zwana Wielka Wola. To właśnie to bóstwo przed wiekami obdarzyło Międzyziemie Eldeńskim Kręgiem, będącym źródłem Złotego Porządku i zarazem sercem Złotego Drzewa górującego nad całym kontynentem. Bogowie zewnętrzni sprawują władzę na kontynencie poprzez medium. Jest to osoba przemawiająca w jego imieniu i która w unikalny sposób połączona jest z danym bóstwem. W Międzyziemiu medium określani są także mianem Empirianów. Gdy Wielka Wola przejmuje panowanie w Międzyziemiu, jej medium staje się dobrze nam znana Marika. Od tamtej pory rządzi ona niepodzielnie na kontynencie. Wielka Wola uczyniła ją także naczyniem eldeńskiego kręgu, co sprawiło, że została ona wyniesiona do statusu Boga na ziemi. Niedługo później była już znana w całym Międzyziemiu jako Wieczna Królowa Marika. Rozdział pierwszy. Warunki wyniesienia. Marika, by móc zostać wyniesioną i w efekcie stać się wybranką Wielkiej Woli i naczyniem dla eldeńskiego kręgu, musiała spełnić trzy warunki. Pierwszym z nich jest nadnaturalna więź z danym bóstwem, co czyni daną osobę medium. Marika bez dwóch zdań spełniała ten warunek. Drugim jest posiadanie małżonka, który otrzymuje tytuł eldeńskiego władcy. Małżonek zostaje wówczas obdarzony częścią jej mocy i ma wspierać ją w sprawowaniu władzy na kontynencie. W przypadku królowej Mariki, jej mężem i pierwszym eldeńskim władcą był Godfrey. Warto tu jednak zaznaczyć, że Wielka Wola traktuje pozycję eldeńskiego władcy bardzo instrumentalnie i gdy ten przestaje być potrzebny, pozbywa się go. Trzecim i ostatnim wymogiem jest posiadanie swojego cienia, który jest figurą wasala obrońcy. Cień składa przysięgę królowi bądź królowej, że będzie go chronić nawet za cenę własnego życia. Cieniem królowej Mariki był bezgranicznie jej oddany wielki wojownik Maliketh, zwany Czarną Klingą. Rozdział drugi. Małżeństwo Mariki z Godfreyem. Wraz z objęciem przez królową Marikę władzy nad całym Międzyziemiem rozpoczyna się era Złotego Drzewa. Marika bierze ślub z Godfreyem, który tym samym zostaje pierwszym eldeńskim władcą. Staje się on także dla niej jednym z jej najbardziej utytułowanych wojowników. Ze związku Mariki z Godfreyem rodzi się czwórka dzieci. Półbogowie znani jako Godwyn Złoty, Godrick później zwany Zszywańcem, a także bliźnięta Morgot i Mogh.
Ci ostatni urodzili się z rogami na głowach, co było pierwszym zwiastunem tragedii, która miała stać się udziałem wszystkich mieszkańców Międzyziemia. Mowa tu oczywiście o późniejszym strzaskaniu eldeńskiego kręgu. Zarówno Morgot, jak i Mogh, ze względu na swój wygląd, zostali ukryci przed światem zewnętrznym i nie pojawiali się publicznie na królewskim dworze. Rozdział trzeci. Związek Rennali z Radagonem. Godfrey nie był jedynym wielkim wojownikiem służącym królowej Marice. Jednym z jej czempionów był także rudowłosy Radagon, który stał na czele Armii Złotego Porządku. Jak wiemy już z filmu dotyczącego wiedźmy Ranni, Radagon najechał prowincję Liurni rządzoną przez Renalę, księżną karyjskiej arystokracji i wielką mistrzynią Akademii Magicznej Rey Lucarii. Konflikt zostaje ostatecznie rozwiązany pokojowo za sprawą uczucia, które zaczyna łączyć Radagona i Renalę. Zostają oni kochankami, a wkrótce potem biorą ślub. Z ich związku przychodzi na świat trójka dzieci, również półbogowie znani jako Radahn, Rykard i Ranni. I tutaj, co bardziej uważni widzowie mogą zacząć zadawać sobie pytanie, dlaczego dzieci Radagona i Renali także są zwani półbogami? Wszakże tylko królowa Marika jest równa bogom. Wszystko dlatego, że Radagon i Marika to tak naprawdę jedna i ta sama osoba. Fenomen ten po dziś nie znajduje sensownego wyjaśnienia. Nie zmienia to jednak faktu, że Radagon jest męskim alter ego Wiecznej Królowej. Niewykluczone też, że Radagon narodził się za sprawą magicznej ingerencji Wielkiej Woli. Rozdział czwarty. Małżeństwo Mariki z Radagonem. Gdy Godfrey, pierwszy eldeński władca, przestaje być użyteczny dla Wielkiej Woli, zostaje wygnany z Międzyziemia. W tym samym czasie wielki wojownik Radagon opuszcza Renalę, by zasiąść u boku Mariki jako jej nowy mąż i kolejny eldeński władca. Nie mamy co do tego pewności, ale przypuszczam, że Radagon jako alter ego miał władzę nad boskim ciałem królowej Mariki w trakcie jego związku z Renalą. Później, gdy Godfrey został wygnany, władzę nad ciałem przejęła ponownie Marika. Ta kwestia zawsze pozostanie co najmniej problematyczna. Mimo tego, że Marika i Radagon współdzielą to samo boskie ciało, doczekali się oni własnego potomstwa. Owocem ich związku były bliźnięta, dziewczynka imieniem Malenia i chłopczyk imieniem Miquella. Podobnie jak pozostałe dzieci Mariki i Radagona, one również były określane mianem półbogów. Niestety, podobnie jak Morgot i Mogh, również i one zostały tragicznie naznaczone przez los. Malenia w momencie przyjścia na świat została skalana szkarłatną zgnilizną, która sprawia, że jej ciało powoli gnije od środka. Z kolei Miquella został przeklęty wiecznym dziecięctwem, nie mogąc nigdy w pełni wkroczyć w dorosłość.
Tak oto wygląda całe drzewo genealogiczne Eldeńskiej Rodziny Królewskiej. Mam nadzieję, że pozwoli wam to lepiej rozeznać się, kto jest kim w świecie Elden Ring. Celowo też omijałem dokładniejsze omówienie każdej z postaci, by nie wchodzić w niepotrzebne dygresje i zachować zwięzłość przekazu. Zresztą część z bohaterów tutaj wymienionych powinna doczekać się swoich osobnych filmów. Gorąco zachęcam Was też do subskrybowania tego kanału, abyście nie przegapili kolejnych materiałów. Bardzo Wam również dziękuję za dotychczasowe wsparcie. Ja nazywam się Adam Szymański i wielkie dzięki za odwiedziny w Balmora House.